Ja nie kwestionuję konieczności poszukiwania nowych, efektywniejszych rozwiązań dla społeczeństwa, gospodarki, a przede wszystkim środowiska, ale nie możemy w amoku ideologicznym dokonać samozagłady w wymiarze gospodarczym. My musimy zapewnić, żeby gospodarka miała dostęp do energii, żeby społeczeństwo było bezpieczne, czyli użyć tych zasobów, które posiadamy i w tempie, który jest w stanie gospodarka i społeczeństwo zaabsorbować, przy założeniu środków, które posiadamy, realnie tej transformacji wykonywać, tą transformację wykonać. Nie możemy twierdzić, że ideologia będzie głównym czynnikiem podejmowania decyzji. Matematyka, wiedza inżynierska, przede wszystkim analiza finansowa, ekonomiczna powinna być podstawą decyzji publicznej w obszarze energetyki.
Pan doktor jest ekonomistą, a nie politykiem, no ale jednak żyjemy w konkretnym kontekście geopolitycznym i już teraz jesteśmy uznawani za taką energetyczną czarną owcę. No i właśnie jak to pogodzić? Z jednej strony tę presję europejską, a z drugiej no jednak te zasoby, które posiadamy i które są uznawane za taki nasz narodowy skarb.
No tak, ale to wszystko jest tylko i wyłącznie narracją, która jest wkładana do Polski. My emitujemy dwukrotnie mniej CO2 niż gospodarka niemiecka i gospodarki niemieckiej nikt nie obciąża tego typu narracją i ocenami. My powinniśmy jednoznacznie negocjować zmianę implementacji polityki klimatycznej dla gospodarki polskiej i polskiego społeczeństwa. Musimy zastanowić się nad zasadnością kontynuacji Europejskiego Zielonego Ładu w tym modelu, który dzisiaj jest przedstawiany. Zresztą już politycy europejscy zaczynają kwestionować z uwagi na naciski w poszczególnych gospodarkach przemysłu i przedsiębiorców, kwestionować tryb i ścieżkę i dynamikę dochodzenia do poszczególnych celów. Wybory w Stanach Zjednoczonych wyraźnie pokazały, że Stany Zjednoczone będą radykalnie zmieniały swoje cele związane z transformacją energetyczną. Europejscy politycy muszą zatrzymać ten amok. W przeciwnym wypadku będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której przemysł nie będzie mógł się rozwijać w Europie, działalność gospodarcza zostanie ograniczona, spauperyzowane społeczeństwo dokona rewolucji społecznej. To są zamieszki społeczne, przed którymi stoimy, dlatego że jeżeli nie będzie dostarczenia energii, nie będzie dostarczenia ciepła, dzisiaj już w Polsce ludzie mają ogromny problem z płaceniem rachunków za energię elektryczną. Bagatelizowanie tego problemu jest brakiem odpowiedzialności. Przedsiębiorcy zamykają swoje biznesy, nikt nie jest w stanie powiedzieć, z jaką ceną energii będzie mógł się Kowalski zmierzyć w kolejnych latach, a twierdzenie, że będziemy chronić społeczeństwo dopłatami ze środków publicznych, jest aberracją. My nie mamy takich źródeł finansowania. Budżet w następnym roku już pokazuje, założenia budżetu na rok 2025 pokazują, że skala deficytu już jest tak ogromna, że upadek finansów publicznych może być przyspieszony procesem braku normalnego systemu i logicznego i racjonalnego zarządzania systemem energetycznym w Polsce.
Ja dziękuję.
Uważa pan, że trzeba wyjść z Unii Europejskiej, bo bardzo dużo tych regulacji właśnie płynie z Unii Europejskiej.
Trzeba umieć negocjować z Unią Europejską takich warunków gospodarowania, które są bezpieczne dla społeczeństwa, dla gospodarki. Nie można poddawać się każdej presji ideologicznej, ją trzeba po prostu oceniać pod kątem zdolności absorpcji przez gospodarkę i przez pewną strukturę gospodarczą. To nie jest kwestia wychodzenia czy funkcjonowania pasywnego w Unii Europejskiej, to jest kwestia umiejętności prowadzenia takich negocjacji i takich przyjmowania warunków wówczas, kiedy one są bezpieczne dla społeczeństwa i gospodarki. To jest postawienie warunków, które muszą być przedyskutowane w Polsce i postawione jednoznacznie wobec Komisji Europejskiej, która w moim przekonaniu pod naciskiem również poszczególnych gospodarek i poszczególnych obywateli poszczególnych państw narodowych tworzących Unię Europejską będzie musiała się nagiąć i dokonać zmiany założeń europejskiej polityki klimatycznej.
Ale Unia Europejska tutaj szantażuje poniekąd Polskę, bo jeżeli nie będziecie wykonywać naszych wytycznych, no to nie dostaniecie pieniędzy na przykład z KPO.
Tak, ale środki KPO są niewspółmiernym korzyścią w stosunku do kosztu związanego z transformacją. Nawet gdybyśmy zostali w sytuacji zawieszenia całej polityki spójności i wszystkich środków z KPO, to i tak jesteśmy w stanie uzyskać większe wartości, chroniąc swoją gospodarkę w wymiarze energetycznym. Skala tych środków, które są niezbędne na transformację energetyczną, jest wielokrotnie przewyższająca środki, które dostajemy z funduszy unijnych. To wszystko jest nieprawdą, która jest prezentowana, jakoby i gospodarka polska, i system energetyczny jest w stanie dokonać transformacji wzrostu dzięki funduszom unijnym. My nie dostajemy takich środków. To są niewspółmierne wartości.
Jak pan uważa, dlaczego kolejne rządy po 1989 roku likwidowały polskie górnictwo? Nawet za rządów PiS dwie kopalnie tutaj na Śląsku zostały zlikwidowane, kopalnia Makoszowy i Krupiński.
Dlatego, że żyjemy w świecie, w którym Europa uznała za priorytety działania ideologiczne. Ideologia związana z transformacją, a to, jeżeli sięgniemy dalej, to jest cały mechanizm marksistowski, który narzucony został w sposobie myślenia dla elit europejskich i one wymuszają proces dostosowania państw narodowych do celów i oczekiwań tworzenia jednego wspólnego państwa, jakim jest Europa.
Będzie pan kandydować na prezydenta, na urząd prezydenta?
To nie jest ta konferencja, nie jest to pytanie. Dziękuję bardzo serdecznie.
Jakie rozwiązanie państwo widzicie? Tam ta druga strona mówi wprost, że kopalnie są nierentowne i cały czas je dotujemy.
Więc może zacznijmy od tego, bo tak przeszło ile kosztuje. Proszę Państwa, zapytajmy, ile kosztuje energia. No to możemy zadzwonić do Taurona, możemy zadzwonić do PGE i oni nam podadzą. A teraz zadajmy sobie pytanie, a jak nam nie dostarczą energii do mojego zakładu, do mojego domu, ile będzie mnie to kosztowało? Myśmy wyliczyli, bo raz nam mieliśmy problemy w 2015 roku, bo były takie chwilowe tam braki w sierpniu, przepraszam, że jedna megawattogodzina by kosztowała niedostarczona 20 tysięcy złotych. Jedna megawattogodzina, podczas gdy cena jej na rynku była 300. Ale eksperci, którzy to liczyli, bo to byli eksperci PSE, jest na ten temat cały wywiad z panem doktorem Majchrzakiem, który był wówczas szefem PSE, powiedział, że oni to nie policzyli wszystkich kosztów, ale skłaniają się do tego, żeby stosować metodę amerykańską, że jeżeli energia kosztuje, no jak u nas dzisiaj 500 złotych, to w przypadku, kiedy jej nie dostarczymy, będzie was kosztowała 50 tysięcy. Więc wie pan, jeżeli mówimy o tym, to weźmy, bo my robimy takie rachunki, jakie jest prawdopodobieństwo i wtedy ta dopłata 100 zł w porównaniu z innymi to jest nic. Patrzmy, czy jesteśmy w stanie zagwarantować. I jeszcze ja rozszerzę, pozwolę sobie rozszerzyć panu pytanie. Jednym z kluczowych rzeczy jest takie powiedzenie, że światła zawsze muszą się świecić, takich energetyków. My musimy ciągle dostarczać energię w każdej minucie, w każdej sekundzie. To nie jest internet, to nie jest gaz czy woda, to jest energia elektryczna. I są tylko trzy technologie, które są w stanie nam zapewnić ciągłość dostaw tej energii. To jest atom, to jest gaz i to jest węgiel. I teraz wróćmy się. Atom nie mamy. No może po 2040, jak dobrze pójdzie. Gazu troszeczkę mamy, ale więcej nie próbujemy, bo nie wiemy, co się stanie za rok, a sytuacja geopolityczna jest naprawdę niestabilna. I mamy własny węgiel. Własny węgiel, który jest naszym gospodarstwem narodowym. Proszę Państwa, my nie zdajemy sobie sprawy, co my mamy. Prezydent Trump w momencie, kiedy dostał wyniki wyborów, więc pierwszym jego kilkoma zdaniami, to było tam oczywiście podziękowanie wszystkim, to wiadomo, to jest takie kurtuazyjne, i powiedział do swojego jednego z tych doradców, do Roberta Juniora Kennedy'ego, mówi: Robert, Bob, ty się zajmiesz służbą zdrowia i dostaniesz całą służbę zdrowia, ale ja ci nie dam nafty i gazu. Ja zatrzymuję to dla siebie, bo to jest nasz narodowy skarb. I ja z tego zrobię Golden Age, złoty wiek dla Ameryki.
Proszę zobaczyć, dlaczego my nie weźmiemy podejścia? Oni mają rzeczywiście tą ropę i mają gaz. My mamy węgiel. To się tak wiele nie różni. Oni w oparciu o własne złoża robią Golden Age. I pójdźmy w tą drogą, którzy być może mądrzejsi od nas próbują.
Drodzy Państwo, już odpowiadam odnośnie wymiarze pytania, które zostało zadane.
Ale Unia...
Drodzy Państwo, powiedział Pan, kopalnie są nierentowne.
Nie, ta druga strona mówi, że nie.
Dokładnie, ja cytuję tylko jakby pytanie. Proszę mi powiedzieć, w jakim wymiarze rentowna jest PV-ka, czyli odnawialne źródła energii ze słońca, w jakim wymiarze rentowny jest system wiatrakowy w sytuacji, kiedy do każdego procesu powstawania, jak i użytkowania następuje dopłata z pieniędzy publicznych. My nie mamy w żaden sposób rentownych rozwiązań. Jedna rzecz, którą chcę przedstawić. Drodzy Państwo, w materiale, który wcześniej powstawał, jest taka analiza i to Państwo możecie znaleźć na stronie 91, profesor Chorowski przeliczył wartość energii, którą trzeba zużyć na zainstalowanie danego rozwiązania, a wartość energii, którą jesteśmy w stanie zwrócić, czyli ten dany system produkujący energię oddaje nam ją z powrotem. I teraz w energetyce jądrowej relacja jest 1 do 75, czyli jedną jednostkę trzeba włożyć, 75 się oddaje. W energetyce wodnej jest to w zależności od tego, czy mamy system z magazynami energii, czy nie, mniej więcej 1 do 75, nawet do 1 do 49. W energetyce węglowej mamy 1 do 30, a jeżeli popatrzymy na PV-kę, mamy 1 do 4 albo 1 do 2. Drodzy Państwo, w zależności od systemu. Jeżeli popatrzymy na farmy, lądowe farmy wiatrowe, mamy 1 do 4 mniej więcej, jeżeli popatrzymy z magazynami energii, bez magazynów 1 do 16. Dlatego że dodatkowe magazyny energii zwiększają ilość energii, którą trzeba spożytkować, aby to rozwiązanie zrealizować. My nie możemy patrzeć na cząstkowe wartości finansowe. My musimy każdy proces tworzenia energii analizować w całym cyklu życia, wytwarzania instalacji i systemów, które produkują energię, aż do momentu, w którym zostanie ona zużyta i wyda nam energię, zostanie rozłożona na czynniki, czy jakby wróci z powrotem do stanu sprzed budowy. Więc twierdzenie, że to węgiel odpowiada i węgiel jest nierentowny, trzeba porównywać z każdym innym rozwiązaniem w całym cyklu życia, a nie tylko i wyłącznie na pewnym etapie porównania wskaźników i wydatku cen. Jeszcze jedna rzecz, drodzy Państwo, ETS kosztuje w Polsce drugie tyle, czyli to powoduje, że polska energia elektryczna jest dwukrotnie wyższa niż normalnie. Cena energii w Niemczech, w gospodarce niemieckiej, która jest dwa razy bogatsza niż my, jest, drodzy Państwo, dwukrotnie niższa. Jeżeli porównamy gdziekolwiek, w jakimkolwiek systemie światowym, gdzie mamy najdroższą energię elektryczną, nie dlatego, że my nie potrafimy tanio energii produkować, tylko dlatego, że systemy prawne i organizacyjne narzucają nam koszty, które nie są kosztami produkcji energii. I my się na to zgodziliśmy. Zgodziliśmy na opauperyzowanie społeczeństwa przez zaakceptowanie rozwiązania ETS-owego.